Co się robi? Aj, rozbroił.
One night dubstep.
Ale z niego Łukasz.
To jest ostatnio ten dubstep, tak popularny jest.
Dobra, idziemy B.
Dobra, panowie, na poważnie teraz pokażemy.
Chodź.
Co za...
Dobra, wszyscy raszujemy panokratą. Trzeba pokazać skillusia widowni.
Nie, słuchaj, trzeba czasu, żeby ogarnąć tę grę i...
No wiesz, tu nie wolno się tak dać skompromitować, no nie wiem, taki skillusie w kodzie, a
Nie.
Nie do każdej trzy czasu.
cela.
Miesiąc dajcie mi takiego grania i...
Dobra. Tak. I wtedy w kodzie będzie lamienie.
Uuu, granat mi pod nogi rzuciłeś, no.
No to po co wiesz, jak widzisz, i tam koleś jest.
Ej, tam koleś jest za wami, chłopaki. Tutaj po lewej stronie, gdzie wyszliśmy, koleś sobie stoi. Tutaj, w tej przejściu.
Ej, sorry, bo mi w ciebie strzelił.
Ostro.
O, grom, zabiłeś kogoś. I sam siebie zabiłeś.
No, tylko zabije swojego człowieka. <laughs> Masz -1.
O, ja pierdolę.
O grubo.
Mówię.
Yeah.
Masz, ale tyś minusowy grom, zepsułeś się. Ja to naprawię.
Dobra, dajesz.